Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku w środę. Oj, na dzisiaj koniec pracy. Zakończyliśmy roboty z tego względu, że coś to nam się pogoda zaczyna psuć. Tak naprawdę czekam na deszcz już od dłuższego czasu i coś tego deszczu nie bardzo się mogę doczekać. No ale może w końcu się zmiłuje i przyjdzie ten deszcz. Tylko ja to bym chciał, żeby chociaż ten deszcz był sam, bez niczego, bo tak się pochmurzyło paskudnie. Jestem po nocnym wyjeździe. Byłem w nocy na giełdach, na rybitwach. Zostawiliśmy maliny i pojechaliśmy do domu. Także szybki strzał był. Myślę, że poniekąd się udało, a z drugiej strony po prostu zwyczajnie hmm, tej maliny już jest, będzie niebawem coraz mniej. Z tego względu, że yy, te po, polonezy, poematy, polki, yy, sugany i te inne odmiany się powolutku kończą, a zaczyna się, a zaczną się te późne odmiany malin jesiennych, których jest tak naprawdę mniej niżeli tych popularnych wczesnojesiennych odmian. Także według mnie handel na giełdzie powolutku wraca, wróci niedługo do normy. Mamy ostat-, ostatek śliwki. Yy, jeszcze jutro do południa i koniec. Zbiór również, ostatni zbiór z tej, z tej, z tej, z tej kwatery. Ech, patrzę się w niebo. Myślę, że tu nic takiego może nie będzie. Duszno było bardzo. Duszno było bardzo. Są ostrzeżenia przed yy, gradem. No ale nadal mówię, podtrzymuję swoje zdanie, że mam nadzieję, że ten grad jednak ominie yy, naszą miejscowość, bo to nic przyjemnego. Już jeden grad w tym roku przeżyłem. Starczy. W Warszawie wczoraj pozalewało ulicę. Bardzo mocna nawałnica przeszła. No u nas też. Na mapach radarowych nie wygląda to za ciekawie. Aczkolwiek myślę, że jakoś to przejdzie. Powtarzam się już, nie? Właśnie, powtarzam się. Ktoś się pytał, Łukasz, pokaż truskawki. No poszedłbym i pokazał, ale teraz już nie pójdę. Wstałem późno i taki człowiek jakby w łeb dostał. Idę, zamykam furtkę. Człowiek jakby w łeb dostał po prostu, po niewyspaniu. No ale taki mamy czas, taki mamy, taki mamy sezon teraz, że Niestety nie, trzeba się nie wyspać, żeby coś zarobić. A tak naprawdę u mnie sezon dopiero się teraz zaczyna. Zaczynają się maliny, wywiozłem troszkę śliwki, ale śliwka jeszcze jest nieprzesortowana. Myślę, że niebawem będzie. Także pokrótce, powolutku idzie się do przodu. Przemysł troszeczkę staniał. Czekajcie, pozamykam te garaże, by tu wody nie nawaliło. Przemysł troszeczkę staniał, w niektórych miejscach dziewięćdziesiąt groszy, w niektórych miejscach dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zależności już kombinują, jak tu chłopa, jak tu chłopa po prostu, <clears throat> jak tu chłopa po prostu zrobić na parę groszy. Troszkę jabłek się pokazało, no i zaraz sru, cena w dół. Także mentalność naszych firm przetwórczych, naszych zakładów przetwórczych nic się nie zmieniła, nadal jest wolna amerykanka. No ale tak będzie, póki zakłady są w obcych rękach, to nic tutaj raczej się w tym kierunku nie zmieni. Nadal będą nas robić, jak tylko będą chcieć. I taka oto prawda. Wiaterek się ruszył. E, może nie będzie tragedii. Może nie będzie tragedii. Bardziej chyba południem to pójdzie, tak mi się wydaje, jak, jak zwykle. Deszcz potrzebny, jak najbardziej. W malinach jeszcze będę chciał zastosować raz nawożenie wieloskładnikowe. Wieloskładnikiem posiejemy. Do tej pory było zrobione w malinach dwa razy wieloskładnikiem i raz nitraborem. Teraz jak zacznie się już nam tutaj zbiór, tak mocniej, to poczęstuję jeszcze raz wieloskładnik i koniec nawożenia posypowego. No ale niestety malina potrzebuje. Malina potrzebuje yy, nawozu bardzo dużo. Więcej niżeli by się komuś wydawało. Wysyp trwa. Wysyp yy, yy, malin trwa na giełdach, tak jak wspominałem wcześniej. Zakańczają się dostawy malin yy, tych typowo wczesnych jesiennych, a zaczynają się dostawy tych malin późniejszych. Myślę, że no co, rynek tuneli tutaj też jest już w pełnym wysypie. W tunelach też zbiory się na dobre zaczęły. Czekajcie, czy ja mam coś schować? Tak sobie myślę. Pochować coś, czy nie pochować? Wjadę tym samochodem.
O, żeby mi dziecko nie, samochodu nie zalało. Wyjdzie na dwór i będzie chciał suchy samochód. O, dobra, samochodem wjechane. Także ja uważam, że w tym roku nie wypał, jeśli chodzi o uprawę tunelową malin jesiennych, bo pokryła się z gruntem i nakłady duże, a zyski, jak dobrze wiemy, na, do tej pory były mizerne, jeśli chodzi o przychody z upraw tunelowych na zbiór jesienny. No ale to rok jest tak, rok jest inaczej. Także no, ja dzisiaj obchodzę urodziny swojego syna, czteroletniego Miłosza, najmłodszego w rodzinie. Także tak mnie zebrało na przemyślenia na temat, jakie te nasze dzieci, jako te, jakie te nasze, jaką nasze dzieci będą miały przyszłość, i powiem wam, że nie, nie, nie rysuje się przyszłość naszych dzieci w różowych barwach ogólnie. Na pewno nie w rolnictwie. W ogóle na świecie się tak nie za ciekawie chyba dzieje. No, już zaczyna padać, ale kurde się paskudnie zrobiło, powiem wam. No ale miejmy nadzieję, że jakoś tam w życiu będą miały lepiej może. Miejmy nadzieję, że lepiej, bo te pokolenie nasze, osiemdziesiąte któreś, lata siedemdziesiąte, to jeszcze było w miarę. Nasi rodzice mieli w miarę dobrze, choć też narzekają, bo nie mogli kupić sobie wszystkiego, co, co by chcieli. A my tak naprawdę możemy kupić sobie wszystko teoretycznie, tylko że problem, bo nie ma czasami za co. Także coraz gorzej. Niby większy wybór, większy dobrobyt, a mniej z tego pożytku. Czekam na deszcz. O, błysnęło się. To znak, może przyjdzie deszczyk. Dobrze. Wracam po burzy, zobaczymy, czy padało, czy nie, i będziemy kończyć. No i mamy deszcz. Mamy deszcz. Zaczął w końcu padać dosyć mocniej. Idzie. Najgorsza chmura widocznie idzie bardziej północą. Tutaj Puławy, Kazimierz Dolny. A nas chyba tylko chyba tylko nas draśnie, także lepiej, żeby tak było. No i cóż. Tym deszczowym w końcu akcentem dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku.